Oto przejmująca historia Stasia, pozostawionego po porodzie w słupskim szpitalu. Mały Staś ma już ponad dwa miesiące. Jest zdrowy, znakomicie się rozwija, ale od urodzenia przebywa w szpitalu. Wciąż nie znalazła się rodzina zastępcza, która mogłaby dać mu dom. Choć personel neonatologii ochrzcił go jako Krzysztofa Leona, urzędnicy U S C nadali mu imię Stanisław. Dziś to chłopiec, który waży już ponad pięć kilogramów. Uśmiecha się i reaguje na otoczenie. Jak podkreśla koordynator oddziału, ten czas powinien spędzać z rodzicami, a nie w szpitalu. Pielęgniarki i cały personel starają się zapewnić mu opiekę. Spacerują z nim w wózku, karmią, przytulają. Jednak same przyznają, szpital to nie miejsce dla tak dużego dziecka. Sytuacja Stasia nie jest wyjątkiem. W całym kraju brakuje rodzin zastępczych, a liczba dzieci odbieranych rodzicom rośnie. Kto otworzy dom i serce dla Stanisława Krzysztofa Leona? Wzruszająca historia małego Stasia opisana jest w artykule. Link w komentarzu. Warto pamiętać, że rodzina to podstawa. Powinna być trwała jak marmur. To materiał, z którego można stworzyć elementy wyposażenia domu na lata, a najlepszy wykonawca to firma Marmex spod Słupska. Polecamy. To była reklama.